Pewien bardzo ciepły, upalny dzień przyszła sobie, um, tak, przyszła sobie czwórka przyjaciół, piątka, przepraszam. I jedną z nich była Śnieżna Biała Królewna, Paris, um, bardzo znana ze swojego pięknego futra, które nosiła zawsze i nigdy nie leniała. Drugim z nich była Daisy. Zwykła prostaczka tak naprawdę, no, ruda. Trzecią z nich była Kropa. Kropa, bo miała kropki, chociaż bardziej by pasowała łata, ale to jest Kropa. <clears throat> Mia- miała też dwóch kolegów. Jednym z nich był Łajcik, drugim z nich był Maksio. Łajcik, Maksio. Wszyscy bardzo dobrze się bawili. Ci dwaj, te trzy. Ale każdy z nich miał swojego mistrza. Nie wiadomo, krowę, owce. Ale ta piątka małych szczeniaków miała tylko jednego mistrza. Sangiciąga. Sangiciąga był bardzo, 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 ale to bardzo starym żółwiem. <clears throat> Zachwycał wszystkich swoją bardzo spokojną, bardzo spokojnym uosobieniem. Więc to była grupa jego uczniów. Daisy, Paris, Kropa, Max i White. I Sangiciąga. Ich bardzo ostrymi wrogami byli trzej, trzej bracia. Znaczy, to nie byli bracia, trzej przyjaciele, ale mówiono na nich Bractwo Trzech Króli. Dwaj, jak widać, byli braćmi. On stał na czołówce, książę, prince. No i dwaj, Krem i Żółcioch. Znaczy, takie miał przezwisko. Jednymi z najprzyjaźniejszych stad, z tych trzech stad, to jest właśnie ostatnie stado. Ich szefem był Czarnuch, Jajo było pod szefem, Pinki była pod podszefem, No i duży włos. Oni mieli jakieś indyjskie nazwy, no ale wolę ich nie mówić. Może w następnym odcinku. To było właśnie ich przedstawienie. Teraz tylko na koniec wszystkich ustawię, by byli jak najbardziej widoczni. Tu Sangi ciąga. To oni wszyscy, oprócz królika, bo to ja.